Pierwsze równanie uporządkujemy. Zostawimy minus 2x po lewej stronie, 3y przeniosę na lewą stronę ze zmienionym znakiem i zostawię po prawej stronie minus 2. Natomiast z drugiego równania wyznaczę y, bo przy y stoi współczynnik równy 1, więc tak będzie najprościej. Y to się równa, teraz tak, tu mamy minus 6 i dodajemy 6x. Następnie to wyrażenie to podstawiamy w miejsce y do pierwszego równania. Otrzymamy wówczas minus 2x odjąć 3 razy minus 6 dodać 6x. No i to się równa minus 2. A drugie równanie przepisuję bez zmian. Wracam więc do pierwszego równania, no i porządkuję je. Zostawiam minus 2x, nawias wymnażam przez minus 3, tak, przez minus 3. Okay, a drugie równanie przepisuję bez zmian. Teraz w pierwszym równaniu redukuję wyrazy podobne. Ten wyraz z tym wyrazem to jest łącznie minus 20x. Natomiast liczbę 18 przeniosę na prawą stronę, to muszę ją odjąć i stąd otrzymam po prawej stronie minus 20. Drugie równanie z tego układu równań przepisuję bez zmian. Wracam do pierwszego równania, dzielę tutaj obustronnie przez minus 20 i stąd otrzymuję x równy 1. A drugie równanie przepisuję jeszcze chwilowo bez zmian. I teraz x równy 1 zostawiam i podstawiam tą jedynkę tutaj do drugiego równania w miejsce x. Stąd otrzymam x równy 1, y to się równa minus 6 dodać 6. Stąd ostatecznie x równa się 1, y równa się 0.